Gdzie w Europie osoby interpłciowe napotykają najwięcej problemów? Interpłciowy to ogólny termin określający osoby o cechach biologicznych, które nie pasują do typowych wzorców męskich lub żeńskich, bądź mają cechy obu. Najnowszy raport Agencji Praw Podstawowych Unii Europejskiej wykazał, że około 2 na 5 osób interpłciowych w Europie zostało zmuszonych do poddania się praktykom konwersji w celu zmiany orientacji seksualnej lub tożsamości płciowej, w porównaniu z 1 na 4 osoby ze wszystkich społeczności LGBTIQ. W Szwecji, Niemczech i Polsce ponad połowa respondentów interpłciowych została poddana praktykom konwersji. Najniższy odsetek odnotowano w Belgii i Rumunii. Na szczycie listy nadużyć znalazło się poniżanie słowne, a następnie presja ze strony rodziny i przemoc fizyczna. W raporcie podkreślono istotną kwestię dotyczącą osób interpłciowych, a mianowicie okaleczenie narządów płciowych. Ponad połowa respondentów i ich rodziców nie została w pełni poinformowana przed poddaniem się tym procedurom medycznym. 1/4 respondentów poddała się takim zabiegom w wieku od 18 do 24 lat. 10% doświadczyło okaleczenia narządów płciowych po urodzeniu lub w wieku poniżej 1 roku. Najwyższe wskaźniki takich zabiegów odnotowano w Holandii, Francji i Niemczech, a najniższe w Rumunii, Czechach i we Włoszech.